Szczęść Boże, dzień dobry. Witam każdego i każdą z Was, którzy oglądacie ten komentarz do Słowa Bożego. Cieszę się, że razem jesteśmy, że razem możemy posłuchać Słowa Bożego i oczywiście razem się pomodlić. Dzisiaj trzydziesty dzień kwietnia, środa. Dziś czytamy w Kościele Ewangelię według świętego Jana, trzeci rozdział, wersety od szesnastego do dwudziestego pierwszego. Posłuchajmy zatem tejże Ewangelii. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. A sąd polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność, aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Każdy bowiem, kto źle czyni, nienawidzi światła i nie zbliża się do światła, aby jego uczynki nie zostały ujawnione. Kto spełnia wymagania prawdy, zbliża się do światła, aby się okazało, że jego uczynki zostały dokonane w Bogu. Moi drodzy, jedne z piękniejszych słów, które są w Ewangelii. Bóg tak umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. E, jakby pięknym komentarzem do, e, do tych słów Ewangelii, e, wydaje mi się jakimś moim takim skromnym zdaniem, e, to są słowa papieża Franciszka, e, który powiedział, że Bóg nie męczy się przebaczaniem, bo tak umiłował świat, tak umiłował ciebie, że nie męczy się przebaczaniem. Zawsze do Niego możemy przyjść. Bóg dał swój największy skarb, dał swojego Syna, nie idzie więcej dać. Sam będąc na krzyżu umiera za mnie, za ciebie. Gdyby kiedyś taka pokusa przyszła, że nie jesteś godzien, albo twoje są grzechy tak wielkie, że nie zasługujesz na przebaczenie, to zawsze pomyśl o tym, że to jest pokusa. Tak nie jest. Za mną jest krzyż i to jest dowód tego, że właśnie Chrystus nas umiłował i że nie męczy się przebaczaniem. On wziął już twój grzech, twoje słabości, to, co cię zniewala, wziął na krzyż, żeby zbawić nas i zmartwychwstał i dał nam życie. Moi drodzy, to pierwsza myśl. I druga, bardzo mnie się podoba ta metafora, która jest użyta w Ewangelii Jana, kiedy Jan mówi o światłości. W świetle więcej widzimy, światło daje, światło daje nam poczucie bezpieczeństwa, światło daje też ciepło, świetle, w słońcu, gdybym takie porównanie dał, jakoś człowiek lepiej się czuje, potrzebuje tego słońca, słońce jest potrzebne do życia. Jezus jest takim słońcem, który daje nam życie. Łaska uświęcająca jest tym światłem, które przemienia nasze serce. Tyle z komentarza na, do tego fragmentu Ewangelii. Zawierzmy ten dzień Panu Jezusowi, to wszystko, co dziś będziemy robić, nasze prace, zadania, obowiązki i tych ludzi, których dzisiaj spotkamy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was strzeże, błogosławi i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Pięknego i Bożego dnia wam życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Widzimy się jutro z Panem Bogiem.